Przejście tutaj pod tym wiaduktem nie jest za wąskie, na przykład nie, nie sprawia problemu z, mi z minięciem się dwóch osób i czy
Jest, jest. Jest za wąskie, jest za wąskie.
był pan kiedyś w takiej sytuacji, że nie mógł pan kogoś, że tak powiem, ominąć?
Nie, wcześniej było szersze, teraz jest za wąskie.
Mhm. O, osoby niepełnosprawne, pana zdaniem, czy z wózkiem, pani z dzieckiem może mieć jakiś problem tutaj z przejściem, czy po prostu...
Dwie osoby się nie miną. To znaczy wózek wejdzie, przejdzie, ale wczoraj miałem taką sytuację. Pani szła z wózkiem z dzieckiem, to ja musiałem się cofnąć, bo żeśmy się nie minęli.
Mhm.
W ten sposób, za wąskie jest.
Było łatwe, żeby tutaj przejechać pod wiaduktem.
Nie, nie było, wcale nie było łatwo, ponieważ przejście jest za wąskie. I jak ktoś idzie, to już nie da rady. Jak jadę sam na tym przejściu, to okej. Wózek się mieści na styk, że tak powiem. Ale jak już jakiś rowerzysta czy pieszy, to niestety musi ustąpić pierwszeństwa.
No na szczęście na ogół ci ustępują.
Tak, bo ludzie rozumieją niektórzy y, sytuacje i tak dalej. A trafiają się też takie, tacy ludzie, którzy nie wiedzą, o co chodzi, jeszcze krzyczą na człowieka, że gdzie ty się pchasz, tak?
A wiele spotykasz takich miejsc, gdzie masz problemy z podjechaniem, z przejechaniem w Piotrkowie.
Wiesz co? Na każdym kroku. I jest tak dziurawe chodniki i ulice, że jest masakra. Yy, infrastruktura w Piotrkowie jest w ogóle taka nieprzyjazna, że yy, ani podjazdów, ani przystosowanych ubikacji na ulicach, ani nic. Masakra jednym słowem.